Mam na imię Fatima, mam piętnaście lat, jestem z Inguszetii i Czeczenii, uczę się w polskiej szkole gimnazjum. Do tej szkoły trafiłam dwa tysiące dziesiątego roku. Kiedy trafiłam do tej szkoły, myślałam, będę musiała tutaj przeżywać jakieś piekło. W tej klasie najgorzej z, z, ze całej szkoły, to będę musiała jakoś uważać na tych ludzi, ale wcale nie było tak. Kiedy zaczęłam z nimi rozmawiać, to też mogli rozmawiać normalnie, a jak pyskowałam do nich i tak straszyłam ich, to też mogli mnie straszyć i pyskować do mnie. Moją przyjaciółką jest Kinga, Dominika i Marina z tej szkoły. Marina jest z Gruzji, a Dominika i Kinga są z, z Polski. Wczułam się w, w ich myśli i tak myślę, że dla nich to też tak samo jest, kiedy jednej nie ma albo jest sama, to wtedy myślę, co mam teraz robić, co nie i, i z kim mam teraz gadać. A myślę, że, że mam dostarczająco tych przyjaciółek. Mogłabym mieć ich więcej, gdybym była Polką albo kimś innym, ale myślę, że oni mi wystarczą. Nie mam o czym gadać z Polakami. Nie mogę tak podejść, uśmiechnąć się i powiedzieć cześć, coś tam, jak się masz, coś tam takiego. Nie daję rady to powiedzieć. Z Czeczenami mogłabym, ale trochę to nieładnie wygląda, jak gadam z chłopakami, nawet z Czeczenami.
Bliżej mi jest do Czeczenów oczywiście, bo oni są z mojego kraju, lepiej mnie rozumieją. Oni sądzą, że są dla mnie braćmi i że muszą mnie pilnować, nawet w szkole. A jak zobaczą, że na przykład rozmawiam z chłopakiem, to mogą go pobić i mnie też. Polacy myślą, że jeśli jeden Czeczen jest taki, to wszyscy są tacy. To było w tamtej szkole. Nie wiedziałam, że to jest religia i weszłam, usiadłam i ten pan powiedział, no coś tam chwała Bogu, coś tam takiego i stańcie teraz, coś tam powiemy, jakąś modlitwę. I wstałam, też zaczęłam tak mówić, potem przypomniałam sobie, przecież to nie jest moja religia, przecież to oni w ogóle in, in, co innego robią. Kiedy zaczęli w ogóle stawiać sobie krzyż, takie krzyże, to w ogóle się przestraszyłam, ubiegłam z tej klasy. I ten pan zapytał, czy skąd jestem i powiedziałam z Czeczenii. I wtedy miałam wzbroniony wstęp do religii. No myślę, że chodziło mu o to, że jestem muzułmanką i że nie mogę być w takiej, w takiej sytuacji. Dla mnie to było plusem, a dla niego to było minusem, bo mogłam się poskarżyć, że on mnie wygonił z klasy. Gdyby mnie spytali, co ty robisz w korytarzu, co nie. Zazwyczaj się modlę albo w korytarzach tam, gdzie nie ma ludzi, albo w gabinecie u pedagoga naszego Czeczena. Jeśli modlitwa wychodzi w trakcie lekcji, to albo się pytam, czy można wejść i pomodlić się, albo jak pani nie pozwoli, to czekam, aż się lekcja skończy i od razu, nawet jeśli jest przerwa obiadowa, od razu idę się pomodlić. W szkole chyba, że nigdy nie czułam samotna, oprócz tych chwil, kiedy nie ma ni Kingi, ni Dominiki, ani Mariny. Wtedy jakbym nie znała tutaj nikogo. Zrobione są w szkole takie zajęcia taneczne dla Polaków, dla Czeczenów, dla wszystkich, którzy chcą się nauczyć tych tańców. Na tych zajęciach poznaję lepiej Polaków, bo mm, uczę ich tańców, uczę tego, co ja umiem. Wszyscy, którzy chodzą do tej szkoły, podchodzą, nauczyłabyś mnie tego, poćwiczymy to. Gdyby moi koledzy Czeczeni chodziliby na takie zajęcia, to chyba myślę, że nauczyłyby się czegoś, poznawać ludzi, poznać ich obyczaje, nie tylko myśleć o sobie i nie tylko mówić, że są Czeczenami i trzeba ich słuchać.
Wtedy, kiedy oni mi pomagali, to nic nie rozumiałam. Po prostu robiłam to, ale nic nie rozumiałam. Po prostu za nic dostawałam oceny. Potem powiedziałam pani wychowawczyni, że nie chciałam być tak oceniana i że to nie jest fair wobec tych dzieciaków, które tutaj są. I w tej szkole jest tak teraz, że oceniają mnie jak Polkę. Urodziłam się w Czeczenii, mam tam swoją religię, co nie? Swoje obyczaje, obowiązki. I tak jestem nauczona tych obowiązków, tej obyczaje i nigdy w życiu nie mogłabym no, zmienić tego. Mogłabym na przykład na pięć minut być Polką, a potem znowu być Czeczenką. Ale nie mogłabym być całe życie Polką, co nie?